Drodzy, witam Was wszystkich. Dzisiaj chciałabym poruszyć taki bardzo ważny temat. Chciałabym opowiedzieć o tym, jak Ukraińcy odnoszą się do Ukraińców, jakie wyjechali do innego kraju, czyli Ukraińców migrantów. Myślę, że na pewno dużo nie wiecie na ten temat. W sumie ja też o tym nie wiedziałam, dopóki nie wyjechałam z Ukrainy i potem jak wracałam, to często mi zadawali takie e, dziwne pytania. Mówili na przykład, dlaczego ty wyjechałeś ze swojego kraju, pracujesz w cudzym kraju, a potem przyjedziesz zabierać emeryturę Ukraińcom. Albo też często można przeczytać takie komentarze, zostawię ich teraz tutaj. Często piszą pod filmikami bardziej innych Ukraińców, jakie nagrywają w języku ukraińskim albo rosyjskim o tym, jak wyjechali do jakiegoś innego kraju, to często tam można zobaczyć takie komentarze jak o, wyjechałeś, nie wiem, myć dupę Polakom, <laughs> albo o, no to wyjechałeś, to zbieraj tam swoje truskawki, albo tam po prostu naprawdę, albo jesteś zdrajcą, zdradziłeś Ukrainę. I często piszą to nawet takie ludzie, jakie mogą w ogóle nie pracować na Ukrainie, tak? Albo na przykład jakie w ogóle nie byli w wojsku, nie byli na wojnie, tak, ukraińskiej, ale po prostu siedzą i napisują takie teksty z domu. I też jak wracałam na Ukrainę, to mogłam usłyszeć często właśnie takie pytania, jak już powiedziałam wcześniej, że potem przyjadę i będę dostawać emeryturę, tak? Albo na przykład, że nie płacisz podatków w swoim kraju i takie coś. Ale niestety dużo ludzi nie wyjeżdżają z Ukrainy tak po prostu, tak? Tylko dlatego, że tam jest piękne życie, idealne wypłaty, tak, wszystko tam robione dla ludzi, a oni tak po prostu zostawiają kraj, tak, i wyjeżdżają. Nie, niestety sytuacja jest taka, że często ludzie uciekają całymi rodzinami, na przykład z tych miast, gdzie do tej pory się toczy wojna, albo wyjeżdżają przez to, że po prostu nie dają sobie rady, tak, przeżyć za tą wypłatę, jaką dostają w swoim kraju. Niestety ekonomiczna sytuacja w, na Ukrainie jest bardzo słaba i często ludzie po prostu wyjeżdżają z biedy, żeby przeżyć, żeby po prostu, żeby dać jakieś, nie wiem, jedzenie, tak, ubranie i tak dalej dla swoich dzieci. Wysyłają im te pieniądze, tak, z czego też państwo dostaje dość, dość dobre pieniądze, bo słyszałam, że często bardzo dużo ludzi wysyła Western Union, jakieś robią takie przelewy, albo po prostu wysyłają na kartę i oczywiście Też to taki dość ogromny procent Ukraina dostaje z tego. I po prostu to jest przykre, że ludzie muszą wyjeżdżać tak ze swojego kraju, żeby znaleźć życie w jakimś innym kraju, nie tylko w Polsce, bo wyjeżdżają do różnych krajów. Wiem, że dużo Ukraińców jest we Włoszech, też dużo jest w Ameryce, we Francji, no po prostu wszędzie jest naprawdę dużo. Oczywiście przez to, że do Polski wyjechać nie jest tak trudno, nie są potrzebne aż tak dużo dokumentów dlatego, żeby na przykład zrobić wizę, tak, to dużo Ukraińców też przyjeżdża właśnie do Polski. I szczerze mnie to naprawdę smucą takie komentarze, bo po prostu nie rozumiem ich sensu. Przecież ludzie nie wyjechali, tak jak już powiedziałam, przez to, że nie wiem, idealnie mieszkają na Ukrainie, tak sobie zechcieli i wyjechali do innego kraju. A po prostu wyjeżdżają przez to, że zmuszeni to robić, tak? Mi się wydaje, że też takie złośliwe komentarze może przez to, że tym ludziom po prostu się nie udało, że może oni by też chcieli wyjechać do innego kraju, tak, polepszyć swoje warunki życia, ale niestety nie dlatego nie robią i najlepsze i najprostsze, co mogą zrobić, to po prostu sobie wejść, nie wiem, na YouTube, tak, do internetu i napisać różne takie złośliwe komentarze tym ludziom właśnie, jakie, jakim się udało tak wyjechać, jakim się udało coś po prostu zrobić więcej w tym życiu niż siedzieć za, nie wiem, komputerem i wypisywać takie różne rzeczy. I często na przykład jak tam przyjeżdżasz do Ukrainy, to można usłyszeć takie komentarze jak a co tam, truskawki zbierasz, albo a co tam, nie wiem, kible czyścisz u Polaków i coś w tym stylu. I takie złośliwe, chociaż ta osoba, jaka e, mieszka na Ukrainie i to mówi, też e, może nie mieć najlepszej jakiejś pracy i tak dalej, ale po prostu, nie wiem, jest dumna, że nie wyjechała, że siedzi na Ukrainie i że jakoś tam niby pomaga kraju, chociaż często może nawet nie pracować. Także nie wiem, skąd się biorą aż takie patrioci, jaki cel, tak, cel takich komentarzy, ale myślę, że jednak to trochę też może taka zazdrość, bo myślę, że na pewno jeżeli by im teraz zaproponowali tak wyjechać do innego kraju, pracę, już po prostu, że przyjeżdżasz i masz wszystko, tak, tam pracę, e, nie wiem, lepsze warunki życia, mieszkanie, to na pewno by wyjechali, ale przez to, że trzeba coś zrobić, tak, wyjechać trzeba, nie wiem, poduczyć język, e, dlatego żeby wyjechać, tak, znaleźć pracę, mieć jakieś pieniądze na początek i tak dalej, to to już trochę robi się jednak trudnym i najlepiej, jak już mówiłam, wejść i po prostu popisać różne komentarze. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, czy takie coś mówią Polacy do Polaków, jakie właśnie wyjechali na zarobki, czy wy takie coś słyszeliście tak w swój adres, jeżeli na przykład wyjechali do innego kraju i czy wam takie coś ktoś mówił. Oczywiście w Polsce nie ma wojny, ale na przykład, że nie wiem, wyjechałeś na truskawki, że i coś tam w tym stylu, czy są też, zarzucają takie komentarze, czy bardziej normalna reakcja na to, że po prostu wyjechałeś do innego kraju, tak, i żyjesz, pracujesz w innym kraju. Znam dużo też starszych ludzi z Ukrainy, jakie wyjechali do Polski, jakie mają sześćdziesiąt lat, tak, tam pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, nawet do siedemdziesięciu i pracują teraz w Polsce, przez to, że już na Ukrainie dostali emeryturę, niestety z pracy ich też zwolnili i było tak, że po prostu na Ukrainie no nie można przeżyć za tą emeryturę. To jakieś tam trzysta czterysta złotych, za to nie da się normalnie żyć. Oczywiście, jeżeli ty, nie wiem, mieszkasz na wiosce i masz, nie wiem, wszystkie swoje takie domowe jedzenie, <laughs> masz swój ogród, masz jakąś działkę, tobie pomagają dzieci, tak, wysyłając pieniądze, nie wiem, też będąc na zarobkach w innych krajach, ale jeżeli po prostu ty byś sam musiałeś tak żyć ze swojej emerytury, to niestety jest tak, że nie przeżyjesz za te małe i śmieszne pieniądze. I szczerze, to na początku mnie to bardzo dziwiło, że swoje jakby tak, swoje rodacy mają do swoich ludzi takie dziwne, takie trochę złośliwe nastawienie. Nawet ostatnio jakoś włączyłam jakiś filmik i też, a, włączyłam filmik o tym, że Ukraińcy nie mogli wjechać do Polski, właśnie przez tą sytuację, jaka teraz jest na świecie, że na granicy stało dużo ludzi i czekali po prostu tam tysiące ludzi, czekali, dopóki ich wpuszczą właśnie do Polski. No też było tysiące komentarzy, że o, jadą tam truskaweczki czekają, a oni też czekają w kolejce, nie mogą wyjechać na truskaweczki, albo oj, co tak się śpieszą, żeby właśnie tam myć kibla, tak w Polsce. I byłam naprawdę bardzo zdziwiona, że jak można takie coś pisać? Przecież ty nie znasz sytuacji tak, tej osoby, ty nie znasz, przez co ona musi wyjeżdżać. Dlaczego takie coś pisać w takim złośliwym tekście, tak, i po prostu o swoich ludziach, tak? Zawsze mnie to dziwiło. I wcześniej, przed tym jak jeszcze nie wyjechałam do Polski, to nie myślałam, że takie coś, nie wiem, takie coś jest w ludziach, bo nigdy jakoś nie zwracałam uwagi na takie komentarze. Nigdy raczej nie oglądałam takich filmików, tak, na taki temat, ale jak wyjechałam, jak to dotknęło mnie, tak, jak usłyszałam parę potem też taki w swój adres i potem też przeczytałam to pod jakimiś tam filmikami w komentarzach, to mnie to naprawdę zdziwiło. Nie wiem, skąd to się bierze, taka ta nienawiść. I mam nadzieję, że może z czasem, nie wiem, może przez politykę, może w, w telewizji tak uczą, że trzeba być takim patriotem, W ogóle, nie wiem, siedzieć na jakąś tam po prostu wypłatę w pięćset złotych tam, czy w tysiąc maksymalnie. Tak, siedzieć, ale być w swoim kraju, być patriotem. Niestety, ale nie widzę na razie w tym sensu, bo na Ukrainie jest taka trudna sytuacja, że myślę, że każdy, kto wyjechał teraz, tak, i to po prostu zrobił dobry wybór, dobry krok, tak. Oczywiście nie mówię o tych, tym, komu się udało, tak, na Ukrainie tworzyć jakieś firmy, biznes, bo jednak teraz przez tą sytuację, jaka jest teraz na Ukrainie, jeżeli otwierasz firmę, to można jeszcze jakoś coś zarobić, bo nie aż jakieś ogromne podatki, tak, jakoś jeszcze można przeżyć, ale jeżeli masz zwykłą pracę, no to jest naprawdę bardzo trudno przeżyć po prostu na tą wypłatę albo na tą emeryturę, co oni dają. Często ludzie pracują, plus dostają emeryturę i też im nie wystarcza i mogą pomagać też im dzieci na przykład z zagranicy, bo jednak bardzo małe te wypłaty i emerytury. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat, bo jednak ja wykazałam tak jakąś swoje takie myśli, dlaczego tak się dzieje, ale jeżeli myślicie po innemu, to zapraszam zostawić swój komentarz pod filmikiem. Dziękuję wszystkim, kto obejrzał ten filmik do końca. Zapraszam też do oglądania innych filmików na moim kanale. Też oczywiście zapraszam zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!